Gdy okazało się, że mam na trasie Władysława Kosiniaka-Kamysza, Radosława Sikorskiego, Mateusza Morawieckiego, Przemysława Czarnka, jeszcze kilku innych polityków, uznałem, że to będzie naprawdę bardzo dobre wydarzenie i z wielką radością ogłosiłem je światu takim plakatem, który mogliście zobaczyć u mnie na Twitterze czy też na innych mediach społecznościowych. I wtedy się zaczęło. I pierwsza oburzona do ataku ruszyła Polska 2050 Szymona Hołowni. Jak to tak? Jak to można rozmawiać z innymi partiami? Jak to dialog? Nie, w życiu! Nie można takiej rzeczy robić. Gdyby ktoś spotykał się w nocy w mieszkaniu u Bielana potajemnie z Kaczyńskim, a to w porządku, bo rozmawiać trzeba z każdym, ale jawnie, przy kamerach, na oczach, nie wiem, 1000 ludzi, a to tak, to się nie godzi. Kto widział takie rozmowy, żeby jeden polityk z drugim politykiem rozmawiali na oczach ludzi? Hańba! Krzyczeli politycy Polski 2050, tej partii dialogu i pojednania. To było po prostu żałosne, jak widziałem te płaczliwe wypowiedzi polityków od Hołowni, że no nie godzi się rozmawiać, że dialog to jest strasznie niegodziwa rzecz, że tak to nie wolno, to po prostu nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. No jak można być takim hipokrytą? Jak można przez kilka lat w polityce mówić, że warto rozmawiać, że dialog jest potrzebny, a potem się oburzać tylko dlatego, że nie dostało się zaproszenia.
Polub, skomentuj, udostępnij.